Siema, dzisiaj będę nagrywał mój cały sprzęt wędkarski. Nie jest go za dużo, ale chyba z tego będą dwie części. Muszę najpierw otworzyć pokrowiec. Mam jedno pudełko spinningowe, drugie takie na grunt i na spławik. Tutaj mam spławiki, taki jeden. I tutaj drugi taki sam, tylko że ten ma 2 gramy, a ten 1,5 grama. Dobra, zacznijmy od wędek. Tutaj mam, kurde, to nie będzie jakoś dobrze widać. Taka wędka. Spławik tam jakiś dziwny spławik, nie wiem. Taki z tworzywa sztucznego wędka. Nie wiem, gdzie ją kupiłem, ale chyba w wędkarskim. Taka mała. O tak pokażę. Ja sobie statyw inaczej ustawię. O. Taka wędka. Ona jest firmy SS Hital. Tutaj jest, przeczytajcie sobie, jakaś taka. Ma 2400 rozmiar. Ale nie wiem, chyba do góry nogami. 2400 taka i ja mam teraz na nią najczęściej łowię na spławik i na grunt. A tutaj spławik mam 5 gram. Taki spławik. 5 gram. I tutaj teraz jest wędka, którą zawsze mam na grunt. No taki zwyczajny grunt. Tutaj grunt, ciężarek 40 gram. Patyczek antysplątaniowy, kołowrotek CB 600-400 jakiś tam z plastiku i metalu, z wolnym biegiem. Tamten też był z wolnym biegiem, tutaj jest wolny bieg. Wędka ma 2600 rozmiar. Po prostu jest taka niebieska, taka malutka. Taka poręczna. Dobra, teraz zacznijmy od pudełka na grunt i spławik. Bo Dobra, tutaj mam różne haczyki. O, mam tam dwa haczyki na węgorza. Nie pamiętam, jaki oni mają rozmiar. Tutaj drugi. No i haczyki czwórki na karasza, płotkę i ukleję. Jeszcze tam jakieś inne. Takich mam dosyć sporo. Taki jeden większy na karpia. I tutaj jeszcze o, taki. I one mają kółeczka. Te dwa większe mają kółeczka. A ja używam haczyków z łopatkami, bo mi się lepiej je wiąże. I połowa ma łopatki. Tutaj mam jeszcze patyczek antysplątaniowy jeden. Odważnik, który byłem na rybach, na węgorza, na nockę i jakiś zestaw wyciągnąłem z wody z haczykiem, tym odważnikiem i tam jeszcze czymś, i z tą różeczką. I tutaj mam różne takie 40 gram, 40 i prawie wszystkie tutaj są 40. Ten ma 30, różne. I tutaj już takie małe, tylko one lubią wypadać. O, i tutaj mam jeszcze takiego małego, jak czasami sobie takiego na spławik zakładam, 4 gram. O, haczyk mi tutaj wypadł jeszcze. Ten złoty. I ten ciążnik sobie tak zawsze tutaj kładę, żeby mi się te kuleczki nie wysypywały. I taki sam spławik 5-gramowy, jak mam na tamtej czerwonej wędce. Kurde, te haczyki mi się po całej skrzyneczce walają. Kurde, chodź tu, haczyk. O, taki haczyk z łopatką. To zamykamy. Teraz przejdźmy do, chyba dla Was będzie najciekawsze pudełko spinningowe. Nie wiem, najpierw zacznijmy może od obrotówek. Taka malutka okoniowa. No okonka, taka zwyczajna. Kupiłem za 3 zł. Taka mała. Nie wiem.
Tutaj na szczupaka. Szczupaka, powiedziałem szczupaka. Ona ma 15 gram, taka duża. Ano. I ta ma ile gram? 2 gramy tam ma. Ta ma 2 gramy. Tutaj już na takiego okonka większego, już taka większa obrotówka. Mi się ona ładnie pracuje. I najlepiej ma to, że jest pokolorowane. Ok, sorry za mój głos i tak, że nosem ciągam, ale jestem przeziębiony. I tutaj mam taką blachę. Tutaj z włoskami. Na to jeszcze nie łowiłem. I coś takiego. Nie wiem, jak wy na to mówicie, ja na to mówię kręcik. No bo tutaj się jak pływa, to to się kręci. I na to mówię kręcik różowy, mały. Ile to ma gram? 6 gram. Dobra, to zacznijmy teraz od takich większych. Taka. Fajna, ona ma ładną pracę. Dobra, przechodzę, zatrzymuję i za chwilę będzie druga część.